Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku i zapraszam na przegląd do sklepu Pepco. I na początek mam dla Was hit. Pojawiły się nowe ramki, które mają bardzo ładny kolor, bo jest to takie postarzane złoto. No popatrzcie, jak pięknie ona się mieni. Kosztuje ona 12 zł, a wymiary zdjęcia mamy tutaj 15 na 20 cm. Kochani, w dzisiejszym odcinku będę miała dla Was zestaw kubków na stojaku. Pojawiły się też nowe zasłony, poszewki, zestawy jesienne do muffinek oraz dwa nowe komplety naczyń dla dzieci. Więc oglądajcie do końca, a jeśli filmik Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić mi łapki w górę. A teraz zapraszam na półeczki i zaczynamy sobie od hitu. Pojawił się zestaw kubeczków na takim stojaczku. W ogóle popatrzcie, jaki one mają piękny nadruk. Bardzo mi się podoba, że się różnią. Zestaw kosztuje tylko 30 zł, a pojemność kubeczków mamy tutaj 350 ml. Ale tutaj mam hit. Kochani, wróciły szare składane pufy, które mają schowek. Już kiedyś mieliśmy tego typu pufy, ale teraz pojawiły się takie, które mają taki wzorek i one idealnie pasowałyby mi do kanapy. Kosztują 40 zł, rozmiar ten standardowy, czyli 38 cm i one są w formie takiej kostki. I w sumie zastanawiałam się, czy sobie jej nie wziąć, ale bardziej przeszkadzałaby mi w dużym pokoju niż spełniała swoją funkcję. W końcu pojawiły się zestawy do muffinek na jesiennej kolekcji i w cenie 6 zł mamy tutaj 24 foremki oraz 24 ozdoby na takich patyczkach. Mamy też dwie wersje tych zestawów do wyboru i mi bardziej spodoba się ta druga, ponieważ mamy tutaj foremki w takiej liście. W tym Pepco również pojawiły się te nowe zaparzacze do herbaty i mamy tutaj sitko i do niego przyczepiony jest taki ceramiczny grzybek. On kosztuje 10 zł. Dojechała też dostawa tych kremowych kocy w paseczki. One są bardzo miłe w dotyku, do tego ten wzorek jest cudny. Kosztują 50 zł, wymiary mamy tutaj 150 na 200 i one są dostępne jeszcze w kolorze zielonym, ale u mnie akurat się sprzedały.
Kochani, ja dzisiaj jestem w tym mniejszym Pepco i popatrzcie, tutaj również pojawiły się te dyniowe dzbanuszki, więc jeśli chcieliście sobie je kupić, to teraz warto się przejść. Kochani, pamiętacie te kubeczki w kształcie łabędzia? Teraz do Pepco dojechał cały komplet i mamy tutaj talerzyk w kształcie serduszka i mamy tutaj nadruk tych łabędzi. Wymiary mamy tutaj 20 cm i kosztuje on 12 zł. Ale mi osobiście bardziej spodobała się miseczka, bo popatrzcie, tutaj mamy też przyczepionego takiego łabądka. No świetnie ona wygląda. Kosztuje tylko 10 zł, a pojemność mamy tutaj 350 ml. Oprócz kubka w kształcie łabędzia mieliśmy też kubek w kształcie lwa i do niego też dojechał komplet. I popatrzcie na ten talerzyk, czyż on słodko nie wygląda. Kosztuje on 12 zł, a wymiary mamy tutaj 20 cm. Do kompletu mamy też miseczkę, która kosztuje 10 zł i pojemność mamy tutaj 350 ml. I tak dla przypomnienia, tutaj mamy ten kubeczek w kształcie lwa, który kosztuje 8 zł. Na początku myślałam, że ten kubeczek w kształcie łabędzia u mnie się sprzedał, ale był odłożony po prostu na innej półce i panie nie zdążyły go przełożyć. Tak dla przypomnienia, on również kosztuje 8 zł. Pojawiły się też dwie nowości na zasłonach i pierwsza mamy tutaj zasłony w kolorze takim jasno-brązowym. Do tego one mają metalowe kółka, kosztują 80 zł, mamy tutaj dwie sztuki, a wymiary to 140 na 260. Pomimo że materiał jest taki cienki i one są dosyć lekkie, to jak widzicie nie są takie prześwitujące, więc duży plus. Natomiast drugie to już takie połączenie zasłony i firanki. Są one w kolorze beżowym, do tego mają takie ozdobne tasiemki. Kosztują 70 zł, mamy tutaj dwie sztuki i rozmiar ten sam, czyli 140 na 260. A teraz przejdziemy sobie na poszewki, ponieważ pojawiła się kolejna futerkowa poszewka. Tym razem to futerko jest takie dłuższe, bardzo miłe w dotyku, w kolorze kremowym. Rozmiar ten standardowy, czyli 45 na 45 cm i kosztuje ona 12 zł. Duży plus, że ona też ma to futerko z dwóch stron.
Oczywiście nie jest to pierwsza futerkowa poszewka, która pojawiła się w Pepco. Pamiętajmy, że pojawiły się też te barankowe, one kosztują 15 zł. Też ten standardowy rozmiar, czyli 45 na 40 i dostępne one są w kolorze białym albo brązowym. Na chwilkę przeniesiemy się do tego dużego Pepco, ponieważ w ostatnim przeglądzie zapomniałam Wam dorzucić jedną perełkę. I mamy tutaj taki materiałowy kosz, który ma takie skórzane uchwyty. Kosz jest wykonany z takiego materiału a la baranek, bardzo miły w dotyku. Nie jest za duży, bo mamy tutaj 39 cm wysokości i szerokości, a kosztuje on 25 zł. A na koniec przejdziemy sobie na kolekcję Halloween i kochani, pojawiły się znowu te kubeczki fioletowe z napisem Hokus Pokus. Tym razem one się pojawiły u mnie w tym małym Pepco i one kosztują 10 zł. Jak dla mnie jedne z fajniejszych kubeczków. Ale tutaj na dole mam perełkę. Kochani, pamiętacie tą girlandę z czarnymi różami? Teraz do kompletu dojechały jeszcze róże do bukietu. Kosztują tylko 5 zł i do wyboru macie czarną różę albo bordową. Najfajniejsze w nich jest to, że nawet one liście mają w kolorze czarnym, no bardzo klimatyczne. No i cena kosztują tylko 5 zł, więc jak za taką różę to dla mnie hit. W tym Pepco również pojawiły się te hity na Halloween, które mieliśmy w ostatnim przeglądzie i jest to poduszka w kształcie duszka, który kosztuje 30 zł. A obok mamy kocyk z motywem na Halloween, chociaż ja cichutko liczę, że on pojawi się też w wersji jesiennej. Kochani, na tym zakończymy ten przegląd. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Kochani, zapraszam Was też na wczorajsze przeglądy. Wpadł filmik z Pepco, w którym mieliśmy już pierwsze zimowe kurtki. Pojawiły się też kapcie w kształcie zajączka. Wrzuciłam też przegląd ze sklepu Homla, w którym pojawiła się już jesienna kolekcja i mamy tam nowe kubeczki oraz cudne poduszki. Więc jeśli nie widzieliście tych przeglądów, to gorąco Wam polecam. A teraz życzę Wam cudownego dnia, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym odcinku.